Cześć widzowie!
Awe! Po prawie miesiącu trwania konkursu Best Hate Ever postanowiliśmy wreszcie wyłonić zwycięzców! Nieprawdaż?
Prawdaż.
A więc tutaj przygotowaliśmy sobie listę najlepiej i najwyżej ocenianych użytkowników i hejtów.
Hejtów.
A tutaj na dole będą się wyświetlać komentarze te nagrodzone, w sensie te, które będziemy teraz czytać. A więc zaczynamy! Trzy łapki w górę. Komentarz został usunięty, autor zablokowany.
Po prostu hejterzy wyczuli konkurencję no i zaczęli hejtować samych siebie.
Dokładnie. Trzy łapki w górę. Gdyby krowa nosiła majtki, to byście nigdy w życiu pizdy nie widzieli. No. Cztery łapki w górę. Komentarz został usunięty, autor zablokowany. Znowu konkurencja atakuje. Oj, nieładnie.
Dziewięć łapek. Kiełbasa jest niedobra.
To jest banalne, proste, ale te, kurwa... Ale śmieszne.
Dziewięć łapek w górę. Kiełbasa, już nie jesteś taką wielką parówą, tylko kabanosem. Wysuszyli ciebie jak psa w Chinach po kastracji. I nie wiem, ile masz cali w gaciach, ale pewnie z dnia na dzień mniej. Was hejt motywuje? A ja myślałem, że lodzik z rana i gong z przełykiem. Dawać nam tu prawdziwe wędliny, a nie suszone kabanosy.
No cóż.
Widocznie ktoś lubi takie fetysze.
Drogi uży... Drogi użytkownik ma dziwne fetysze i ma coś związanego z suszonymi kabanosami. Nie, nie wnikamy, o co chodziło, ale dziewięć łapek w górę to już jest coś.
Lubi... Lubi ruchanko w kakao.
<laughs> Nie, bo lubi gonga z przełykiem. dziesięć łapek w górę. Stara legenda głosi, że gdy Donald Tusk po raz pierwszy obejrzał filmik produkcji KieubasatV, był tak zniesmaczony i ogłupiały, że wyskoczył z krzesła i zaczął podnosić podatki i szukać nowych sposobów na spierdolenie czegoś. Od tamtej chwili nie można go powstrzymać, a więc ten cały gnój w Polsce to nie tylko wina Tuska. Czyżbyś mnie i jego obwiniał o wysokie podatki w Polsce i kryzys i nieciekawą sytuację, tak? To jest...
To nie.
to...
To niestety to nie jest nasza wina.
No właśnie, to wina Tuska. I jego kolegów.
Kaczyńskiego też. I Smoleńska, i, i innych.
O, teraz mój osobisty faworyt. Kąpiesz się z ojcem. piętnaście łapek w górę. Kurwa. No to jest tak jeszcze prostsze niż kiełbasa jest niedobra. Nie, może bardziej złożone, ale no po prostu jak to przeczytałem, to uśmiech gwarantowany na kilka minut. O, chusta.
szesnaście łapek w górę. Kiełbasa chuj.
Po najniższej linii oporu. No ale cóż. I nasz zwycięzca, proszę państwa! Fanfary, fajerwerki, dziwki, koks, narkotyki i policja i inne rzeczy. Łapek siedemnaście!
Przypominamy, że osoba, która wygrała, będzie mogła... Co będzie mogła?
Będzie mogła wybrać odcinek sąsiadów do sparodiowania przez nas, a także będzie mogła brać czynny udział przy pomocy mm, parodii, pisaniu tekstów. O! O to chodzi.
No.
No. A więc... Bum. Obywatele i o... o e, kurwa.
Dobra, ja to przeczytam.
No dobra.
Obywatelki i obywatele, zwracam się do was w sprawie najwyższej wagi. Tych dwóch panów, którzy są widoczni na tym oto filmie, sprofanowali honor najlepszej potrawy świata, jaką jest kiełbasa. Wykorzystują jej wspaniałość w celu promowania swojego kanału, który ocieka wulgarnością i żartami z podtekstem seksualnym. Kiełbasa to nie byle mięso, by nim rzucać. To święty symbol kiełbasianizmu. A każdy, kto jest jej wrogiem albo ją wykorzystuje dla własnych korzyści, trafi na grilla z kiełbasą.
<laughs>
I z frankfurterką twoją.
Z kabanosem. No po prostu to jest czyste stwierdzenie faktu i to jest prawda. <laughs>
No.
No, no i to jest zwycięzca. Pan Derecek y, zgłosi się do nas y, po obejrzeniu tego filmiku, po nagrodę. No.
No.
I damy termin dokładny, kiedy będziemy parodiować. Y, no najpierw wybierze filmik, potem my się weźmiemy za parodię. No i zostanie wezwany przez nas, czy to przez gołębia pocztowego, czy kurde kurierem warszawskim, czy nie wiem, bombą atomową. Jest też mail, no i gadu gadu ewentualnie, ale no najlepiej wiadomością prywatną z YouTube'a. No, ja myślę, że to by było na tyle. Ogłoszenie konkursów jest. W każdym razie nie wiemy jeszcze z jakiej okazji, jaki, co będzie nagrodą, ale na pewno jeszcze jeden konkurs taki będzie. Tylko że do wygrania nie będzie już taka pierdoła związana z sąsiadami, tylko już coś faktycznie ciekawego i naprawdę wyślemy pocztą.
Kilo kiełbasy śląskiej do Biedronki.
Na przykład. Ale to jeszcze pomyślimy nad tym. No, to się żegnamy. To pomachajmy jak w familiadzie.
Drugą ręką też.
Ha.
No.
Może nam też odmachają.
Może. Na razie.
Strasburger!